Dzień dobry, mój drogi widzu, moja droga widzko. Witam Was serdecznie. Dzisiaj będzie historia z dzisiejszego dnia i troszeczkę taka retrospekcja do moich dawnych czasów. Może to potrwać pięć sześć minut. Może. Bo to są dwie historie takie łączone. Łączone w temat twardogłowia, o którym pisała jedna z Was w komentarzu w sumie dzisiaj, który przeczytałem o twardogłowiu w kontekście wczorajszego vloga, do którego w zasadzie zapraszam również. I dzisiaj będzie o twardogłowiu i mieniu racji. A teraz historia. Jechałem, odebrałem panią z Sopotu, pojechaliśmy, generalnie nieważne gdzie jechaliśmy, w każdym razie odebrałem z Sopotu, tam z, z córką i rozmawiamy w zasadzie o pierogach, bo były na pierogach. <laughs> I jest taka jedna pierogarnia tutaj w Gdańsku, mm, która mi się od razu z pierogami kojarzy. Natomiast mm, tam jest też taka sytuacja, że, <clears throat> że pani się nie podobała, nie podoba ta pierogarnia, ponieważ tam jest dosyć ciasno i tak dalej, i tak dalej. Miała swoje konkretne argumenty yy, i, i, i jadąc, no, no mówię, no ale no dobrze, ona ma bardzo fajną, dobrą jakość i dobrą markę, więc, więc często widzę tam ciasno. Pani z drugiej strony argumentem walnęła, że, że w tej pierogarni też troszeczkę nad wyraz jest tworzona ta kolejka, ponieważ na przykład latem nie, nie wystawiają ogródków i tam sobie miejsc siedzących poza swój lokal. Nieważne jaka to pierogarnia, ale to też konkretny argument. A mi punktem przełomowym, o dziwo, był jeden moment, kiedy powiedziałem, wie pani, bo, bo, bo ten, ona taka się czuła, że ja ją, nie wiem, przekonuję, nie? I tak się strasznie opierałem, mówię, no ale mi nie chodzi o pani przekonanie w sumie, mam to troszeczkę w nosie, czy tam ma pani swoje zdanie i, i szanuję, okej, nie? Natomiast nie chodziło mi o przekonywanie, tylko mówię, że lubię <laughs> zabawę na argumenty i to mi taką przynosi fajną frajdę. A teraz cofnijmy się wstecz. Kiedy to jechałem dawno temu, ale nie jako kierowca taksi, tylko ze znajomym. Ja byłem po miejscu, na miejscu mm, kierowcy, on był e, na miejscu pasażera, jeszcze z tyłu <laughs> był jeszcze drugi kolega. To było gdzieś tam, no, lata temu w innej pracy i e, w tym rozmawialiśmy na jakiś te- temat, nieważny jaki, naprawdę. Natomiast moja chęć tamtego mienia racji tak we mnie się wtedy zakorzeniła, że jak mówiłem, pamiętam pewne jedno zdanie, jakby kontrargument poniekąd, to mówiąc to sobie pomyślałem, Paweł, co ty Dosłownie, że, że to były takie, no, no farmazon w ogóle, w ogóle nieprawda, nie? <laughs> I wtedy skumałem, o co mi chodzi i, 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 i skumałem, że tak się zakotłowałem w tym mieniu racji, a wiedziałem dobrze, że, że, że on po prostu miał takie argumenty, a nie inne konkret, że oni dwoje to trochę się <laughs> zaśmieli, że jechali ze mną, to się zaśmieli, a ja dosłownie puściłem takiego wewnętrznego buraka, tak mi się ciepło zrobiło i sobie tak pomyślałem, że takim debilem jestem, że, że szok i w ogóle zamarłem i ja nie wiedziałem, co odpowiedzieć w tamtym momencie, nawet nie wiedziałem przeprosić, czy o co kaman, nie? I wracając teraz do tego motywu, tam z tamtych lat gdzieś to przepracowałem i, i cieszy mnie to, że rzeczywiście jak teraz yy, powiedziałem tej pani, że yy, lubię zabawę na argumenty i że to, to jest dla mnie zabawa, tak? Że nie, nie czuję konieczności przekonania, chociaż jeżeli kogoś do czegoś przekonam, to to nie jest fajne i miłe, <clears throat> jeżeli chcę tego, to jest fajne i miłe, albo że ktoś chce coś sprawdzić, co powiedziałem, to to jest też zawsze jakiś taki rodzaj docenienia, natomiast nie do końca mi zawsze o to chodzi, nie? Konkretnie. To było takie fajne, ona wtedy rzeczywiście się uśmiechnęła, rzeczywiście rozluźniła, jak to mówię, rozluźniła majty i, i się ucieszyła, bo mówi, mówi że, że nie, nie, nie tak dużo, że, że ona się czuła na początku, że gdzieś ją nagabuję, namawiam i konkretnie chcę ją przekonać, mi w ogóle na tym nie zależało i, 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 i kolejną jedną czwartą drogi to w zasadzie chwaliła to podejście i cieszyła się i w ogóle rozmowa poszła całkiem inaczej i to mnie cieszyło. No, to było o twardogłowiu u kierowcy taksi. Podobało Ci się? Jeżeli tak, to koniecznie kliknij łapkę do góry, zostaw komentarz. Zostaw komentarz, czy też <laughs> miałeś, miałaś takie sytuacje jak ja kiedyś z retrospekcją, albo może taką jak z tą panią bezpośrednio <clears throat> u siebie. I koniecznie zasubskrybuj kanał tutaj, tutaj. O, miłego dnia.